Cześć wszyscy i witajcie po raz kolejny w Borderlands 2.
Ja pierdolę, blond murzynka.
Gdzie ty to widzisz?
Tutaj.
Aha. Nie, to u mnie to jest biała dziewczyna o blond włosach.
U mnie jest czarna.
No to... Niespodzianki, niespodzianki.
Hehehe.
Standardowo otwieramy drzwi, to od razu wszystko, co się da. Amunicja i nie amunicja.
O, i znowu dostałem tego bada z ręka. Co mi się nie zapisało to wtedy? No chyba tak. Fire rate, Regen token i... Co dodałem? Shield capacity chyba. No, nie zapisało mi się to. Jeszcze z tego skina dostanę teraz. Co to jest w ogóle? Blue Bot. Skin for quick change. A, właśnie, czekaj, bo znalazłem przed tym, jak ciebie wyjebało. Taki relikt.
No. Shield, Composite TTT, Shield Recovery. A nie chcesz sobie takiego tego, żeby tarcza ci szybciej przywracało?
Ja to mam wyjebana tarczę, a poza tym ja mam... Czekaj, co ja mam? Ja mam Sniper Rifle Max Ammo plus 15%, więc...
Dobra, to tam plus życie to tam mało ważne. Najważniejsze, żeby pancerz jak najszybciej regenerowało.
No.
Bo tam życie to jest większy problem, to jest mniejszy problem.
Wow.
Piękne jaja. Wywaliło co trzeba. No i telewizji nie obejrzymy.
You say safe right now, but what happens if... Oh, good. You're not dead.
That's his way of saying, wow, you're a badass.
100 weapon equip slot. O, faktycznie.
Right. Sorry. We'd all be dead if it weren't for you. But we need a plan.
Czy mam jeszcze...
Mamy już trzeci?
Jack's getting closer and closer to digging up the and we still don't know where he's got the vault key stashed.
Tak. To ja sobie jakiegoś karabina potem skołuję fajnego. Mam już pistolet, mam snajperę, mam bazukę.
You? Damn it, we told you never to contact us again.
To jeszcze jakieś SMG-ka. I kolejne questy, nie.
Please, just hear me out.
<laughs>
Sure, let's listen to the crazy computer that just tried to kill us.
I'm very sorry to say I need your assistance.
Hey, remember that time she told us the vault was full?
It's with me. I'm charging the vault key.
Co się dzieje?
Co się dzieje?
Cały czas idę do tyłu.
The key naturally charges itself once every 200 years.
Poklikaj byle gdzie.
Jack is patient, but he's not that patient.
Żeby ci się klawisz zwiesił czy coś.
He's been using my power to
Dobra. Dziwne.
Pierwszy
A
forcibly charge the key.
raz tak masz pierwszy raz tak masz w
czekaj, jak to jest?
You find me, you find the vault key.
jakiejkolwiek grze?
No nie, ale tutaj mi się to zdarzyło po raz pierwszy.
The vault key is housed in my AI control core atop Thousand Cuts.
Czekaj, pytanie.
It's protected by three impassable security hurdles.
My już dostaliśmy to, czy dopiero dostaniemy ten na ten?
Dostaliśmy już.
The first is a competitor deterrence field that will obliterate any non-Hyperion entity
Czekaj, no to czemu to jest? Ja jeszcze mam zablokowane.
A daj tap i spróbuj tam misję oddać, czy coś w tym stylu.
passing through it. Competitor deterrence field? What, like a death wall? It is a field of pure thermosonic energy programmed to atomize any unauthorized personnel.
Czekaj, które to będzie ten?
So yeah,
Ten ze znaczkiem Borderlanda, nie? Czy...
Beyond that lies the second hurdle, a defense bunker outfitted with the most high-tech weaponry
Tak.
No ja nic tu nie mam.
Hyperion can afford.
that doesn't sound...
Na pewno nie masz czwartego slota.
Past the bunker, you'll have to get through the final hurdle, a door that will only open for Handsome Jack.
No tak, no cały czas mam kłódkę na nim.
Well, that sounds even worse.
He.
This will be your only opportunity to steal the vault And stop Jack from controlling the warrior. I'm out of
A ty miałeś tam pytajnik?
A ty masz?
You will, but promise me this.
No ja mam.
No miałem pytajnik nad tym, nad Romanem, no ale...
No matter what happens, do not allow Lilith into my chambers. What the hell's that supposed to mean?
No patrz. Ja mam tak.
If she was luring us into a trap,
Snajpa.
Mhm.
she only made it sound a little bit possible.
Pistolet. Bazuka.
If we're taking that bitch down, I'm coming, trap or not.
I pistolet, który przed chwilą podniosłem.
If anyone's gonna shut her down, it has to be you, soldier. Head to the Hyperion Preserve.
Kurde.
I think I know how to get past the first hurdle.
Dziwne trochę. Czekaj, a może podejdę do Romana i pogadam z nim.
No może.
Może to w ten sposób zadziała.
Any updates on that mission?
Still working on that job?
Still working on that mission?
Nie, no to gadają mi tylko o misji. Co za bezsens? Nie wiem. Dziwne, dziwne, dziwne.
To nie wiem. Dobra.
Jakieś dwie mamy, trzy misje mamy nieodkryte.
Misje. Kurwa, tyle nowych misji. Ja pierdolę.
Mamy dwie misje ze znaczkiem Borderlandsa. Nie. Miałem przed chwilą dwie, a teraz mam tylko jedną. Którą włączyłeś?
Pierwszą z góry.
Aha.
Poboczną.
Dobra. Coś mamy pozabijać?
Pick up origin evidence. Jakieś te dowody. Spider Runs, Threshers i Crystal X. No spoko. I choose you for a duel.
Tak jest w tym, widziałeś tego mema z tym Yu-Gi-Oh! Jest zegar pokazany, jest ten, o, look what is this, look on the time, nie? I za każdym razem jest duel.
<laughs>
Wiesz, że nie wsiadłem, nie?
A wiesz, że możesz się teleportować? Czekaj, bo teraz nie wiem, gdzie mamy jechać. Aha.
Mamy wrócić tam, gdzie było wcześniej sanktuarium?
No to wygląda. Sanctuary Hall.
Dziura ziemi.
Co do jakiegoś SMS-a dostałem? Dobra, chuj z nimi. W tym momencie. Auto wyjebało!
No a przecież pamiętasz, żeby wcześniej mieliśmy ten samochód? Kiedy
I co z tego?
tutaj przyjeżdżaliśmy?
Ale patrz, jak ładnie ammo dump i ten jest zrobiony. <clears throat> Poukładany.
No, dziura konkretna.
Wyjebało na 102. <laughs> Pięknie. I o to mi chodzi, o kurwa, a nie to co Payday. Ej, co się dzieje? Tu się buguje.
Co się buguje?
Bugowała się w tamtym miejscu.
Brrr, motherfucker. Brrr. Au. O nie.
Co?
Goliat.
Jaki tam Goliat?
No wiesz, ten co 4 razy musimy mu pozwolić się wylewelować.
O! Boże, jestem głupi.
Zacząłeś strzelać do beczki.
Tak.
Curses! Those idiots dropped my safe into the caustic caverns. Get after them!
Ej, ta snajperka jest tak zajebiście celna, że nawet nie muszę celować, nie?
Jak to nie musisz celować, żeby...
W sensie, nie muszę przybliżać.
Muszę wymienić broń.
Piękno. Jakby tak krytyki w Paydayu siadały, ja pierdolę.
Dobra. Trochę pobiegamy ze strzelbą.
Ej, Midget Goliat. Caustic Goliat, lol. Jakiś kwasowy Goliat. To jest coś, co tygryski lubią najbardziej. My to mamy na dół zejść, co?
Pewnie ta. Znacznik pokazuje, że mamy zejść na dół, więc... A ja pójdę windą, jak się nie obrazisz.
A, lepsze to. Co ty robisz?
Badass ten był. Generator, kurwa. O, Iridium. <laughs> Gdzie ja kurwa jestem? Jak to brzęczy! <laughs>
Co brzęczy?
Generator!
Jak każdy generator.
Denerwuje mnie to. Ła! Ała! Ło! <laughs> Boli. Nie wchodź w to.
No chyba raczej w pole elektryczne nie wchodzi się, nie?
Elektryka prąd nie tyka. Ło! Dobra, tam już zejść nie można. Okej. <laughs> Ej, biegnę sobie, biegnę, biegnę i nagle padłem.
Dobrze.
No, bo tam pisze, że na dół zejść, nie? Myślałem, że tak działa.
Nie, nie działa to w ten sposób. Musisz powoli przejść.
Kurwa, 1400 mnie to kosztowało.
Ech, kurde.
Gdzie to mamy zejść teraz?
Stawiam na to, że pewnie całkiem na dół, nie?
No, tak.
Tutaj jest winda.
Czekaj. Bo się zgubiłem.
Schodami do góry i ten.
Aha, <laughs> my tu mieliśmy przejście. <laughs> Caustic Caverns. No kurwa. No to już jestem pewny, że tego już na pewno nigdzie nie widziałem.
Czego nie widziałeś?
Łe!
Co się stało?
W świetliku był ten, larwa.
Pierdolę, nie otwieramy tych świetników.
Czego żeś się spodziewał we śmietnikach?
No nigdy ich nie było. Grzyb. Dziabek.
Dobra, czekaj, teraz w którą stronę mamy iść?
Zakładam, że tam... Tu kolejny quest jest.
A, to się otwiera powoli. I to wszystko było pod sanktuarium.
No bo teraz się stegowało.
Kurde, ta śmieciara się ładnie dygie.
Ty, a nie trzeba... Czekaj. Ło!
Jeszcze na dodatek ona nie ma tego, nie ma ognia, tylko ten. Na kwas. To jest dobre.
Ty, to... One... O, czekaj, właśnie one ewoluują. Zostaw na chwilę. Bo one chyba są potrzebne do tego. Już nie wiem, mogę się mylić.
No mi się wydaje, że musimy najpierw dojść do miejsca, a potem dopiero będziemy mieli te...
Nie, dobra, jednak... Jednak nie o nich chodzi. To zabiję wszystkich. Kurwa, znowu ktoś do mnie dzwoni. Co jest?
Mrs. Harchek, today a miner found a crystal formation near the alien ruins, but it started moving.
Kurwa, dzwonią teraz do mnie, kiedy ja nie mam czasu.
Creature appears perfectly peaceful. I don't think it's ever seen a person before.
Cały dzień, kurwa, siedziałem na dupie i nic nie robiłem.
Now! Here!
Teraz nagle wszyscy coś chcą.
Play with my hat.
O.
Get! There you go, Blue! <laughs> We're calling it Blue because of the color of its, yeah. We saw a couple more of these creatures hiding near the ruins. I recommend moving the dig site for obvious reasons. Security Officer Booth signing off. Ms. Booth, while your concern for these creatures is noted, it shall have to be The Dahl Corporation is some sanctuary, the greatest mining
Kurde, nie ma to jak być atakowanym podczas tego, kiedy się <laughs> przegląda ten siło, ho, ho.
Ło!
ship for this godforsaken planet to mine crystals, and you have found some.
Po nogach ich!
Please round up the creatures so that my mining team may extract their minerals.
Po klejnotach, po klejnotach i to dosłownie.
A bo my tu złoto mamy trafić, tak? A nie, z nich hajs po prostu leci. Nie zapomniałem już. Jak to śmiesznie w ogóle jest, ja pierdzielę.
Zielony szlam, diamentowe te stwory, co były w tym w jaskini z lodu.
I nie tak mało ich. Na dodatek, co jest ciekawsze.
Na trzy strzały. Jak on się wysypał tam, ja tam chcę iść.
One chyba każde się tak wysypują. Chyba żeby potem biegać, to trzeba mieć jakąś chyba specjalną tarczę, mi się wydaje.
To kwasowo mi się zdaje.
Pewnie ta. A nie miałeś czasami ostatnio jej?
Kurwa, człowieku, miałem ją chyba z 20 odcinków temu.
Jednych krystalistów już mamy załatwionych.
No właśnie widzę. Czekaj, bo jestem zupełnie na jakiejś wyspie. Poczekaj na chwilę tam. I na trzecią nóżkę.
<laughs> Inaczej się łóżkę.
Ej, stary, ty sobie nie pozwalasz za bardzo?
Ja?
Nie ty. To latające szmacisko. No, zabij mnie, dobra.
<laughs>
I teraz... Pach!
Dziwne.
Dobra, ej. Jak on miał? Zero, nie pierdol. Ło! Threshery! Tego przedtem chyba nie widzieliśmy, co?
Co?
Tych thresherów chyba przedtem nie widzieliśmy, nie?
Widzieliśmy jednego dużego, który był w drodze do tego. Jak przechodziliśmy przez bazę tych.
Kurczę, tak fajnie wygląda ta snajperka, a jest tak zajebana.
Leci!
Co to? Gdzie?
Thresher. Tak se po prostu przeleciał nad nami.
To one latają, czy... Ja myślałem, że
Nie wiem, chyba się katapultowało, czy skoczył. Jak wiedzą.
ja myślałem, że to w podziemiach żyje.
No tak, tylko wyskoczył to jakoś, zrobił wielki supeł i ten. Mamy 18 minut na zegarku jakby co?
Spoko. Do wykrzyknika dojdziemy.
Co?
A, jeszcze każdy jeden jest inny element.
Ciekawostka. Wormhole Thresher.
Jest kolczat... Te. Ma telekinezę, jednocześnie gdy kolcami nas atakuje.
Wow, wow, wow.
Ciekawe.
<gasps> Co to?
Co jest?
Taki najebany kolcami za mną był.
No właśnie mówię o tym, że... Ale zabiłeś go, bo ja chciałem go zabić.
Za tobą, za tobą, za tobą, za tobą, za tobą.
Gdzie?
No już nie. Nie zauważyłem, że nie żyjesz, wiesz?
Mogłem wrzucić tą wieżyczkę, no ale... Rety, kurde.
Co?
Ech, wszystko jest ten...
To co, kończymy.
No. 19,5 minuty. Dobra, to do zobaczenia w kolejnym odcinku z Borderlands 2.
Bye, bye.
Bye.